Cześć, witam Was w vlogu z Villi del Balbianello, czyli z Como i miejsca, w którym kręci Star Wars. Aktualnie znajduje się w Werennie. Zobaczcie sobie parę scen z tego pięknego miasta. Poszliśmy sobie na śniadanie. Ja sobie kupiłem takie oto fajne pancake'i oraz taką ładną kawkę, a zaraz Wam powiem coś więcej o niej. Witamy w słonecznym Como, jesteśmy na śniadaniu. Bardzo gorąco mamy tutaj upał i ogólnie to tak jest na gorąco, że aż musieliśmy bluzę założyć, żeby się odklimatyzować od tego ciepłego powietrza. Pokrótce obydwie rzeczy były dobre, ale pancake'i oceniam 6 na 10, a kawę 9 na 10. Po śniadaniu postanowiliśmy trochę pospacerować, zobaczcie sobie jakieś fajne z tego momenty. Hej widzowie, my już jesteśmy tutaj na statku od jakiegoś czasu. Płyniemy sobie do tej willi, no aktualnie stoimy, ale to myślę, że nie jest jakimś problemem, żeby nagrać, jak stoimy. Przesiedliśmy się dopiero teraz na miejsce przy oknie, dlatego dopiero teraz nagrywamy. Ogólnie ten statek teraz opustoszał, więc fajnie. Fale są dzisiaj jakieś na Como wyjątkowe. Rozpogoda się, bo było słabo i się baliśmy tego, że będzie. A dobra, nie da się nagrywać. Cześć widzowie, my już sobie wysiedliśmy z ten. Idziemy do tej willi. Jak już ją widziałem ze statku, to po prostu no już ekscytacja mnie rozpiera, bo ja nie ukrywam, że Star Warsy ogólnie oglądałem, jak byłem taki dość mały, zawsze latałem z jakimiś mieczami i tak dalej. Naprawdę, więc po prostu się ekscytuję, cieszę się, że odwiedzę jedną z lokacji głównych, takich, w sensie nie głównych, ale istotnych dla fabuły. I takich pięknych jednak, no bo to jest tak pięknie, bajkowo. Ogólnie nad całym jeziorem Como tak jest. Jakieś kwiaty, ozdoby, no po prostu pięknie. Góry wszędzie. Teraz sobie idziemy pół godzinki spacerkiem i będziemy. Trochę wam ponagrywam, bo w ostatnim vlogu, jak byłem, robiłem ten z rowerów, O, nie, nie wyłączyło się. Myślałem, że się wyłączyło. W ostatnim vlogu w ogóle do was nie gadałem, tylko praktycznie było to takie tiktokowe. Pyk, pyk, pyk. Kolejna lokacja. Pyk, pyk, pyk. Kolejna lokacja. Teraz chcę trochę wam ponagrywać, żeby to było bardziej takie, wiecie, vlogowe, żebyście mnie trochę poznali. Tutaj nasz statek odpływa. Tutaj moja siostra nagrywa coś. I co? Taki znak. Plot twist. Na nawigacji pokazuje mi, że powinniśmy iść tam i to obejść. A tutaj jest znak, który pokazuje, że mamy iść tam. Więc co my robimy? Słuchamy się znaku, nie nawigacji. Prosto, prosto. Update dosłownie 20 metrów później. Znak pokazuje w tamtą stronę. Chcę ogólnie powiedzieć tylko, że mega czuję vibe Star Wars, jak tutaj idziemy po tej ścieżce, to dosłownie czuję się, jakbyśmy gdzieś szli na jakąś przygodę. 850 metrów i... What? Jesteśmy tak jakby...
Co?
Patrz.
No to tam, zetnijcie.
Dobra, zetniemy. Dobra, bo to jest taka ścieżka troszkę wyżej. Chyba o to chodzi. A, dobra. Hop, hop. Jesteśmy na prawidłowej ścieżce. <laughs> Nieważne. Ja tutaj nagrywam tylko. Bo mama mi powiedziała, że ładne widoki. Miała rację. A teraz gonionko. Cześć widzowie. Ogólnie okazało się, że bilety tam trzeba rezerwować najprawdopodobniej na tydzień przed. I nie weszliśmy tam. Nie dało się po prostu, był sold out biletów. I staliśmy na chwilę, pogadaliśmy z tym panem. Okazało się, że jedyną szansą, żeby tam się dostać, jak nie ma biletów, jest po prostu tam podejście o 10, kiedy to otwierają i zawsze wtedy parę biletów jest po prostu, że można wejść. A tak w ogóle to jesteśmy w restauracji. Zamówiliśmy sobie ravioli i tiramisu i dostaliśmy jeszcze taką przystawkę. Lecimy drugie podejście, bo powiedział nam tam ten gość, że może być szansa, że ktoś się na przykład zwolni czy coś. I ten, a póki tutaj jesteśmy, to jest jakaś szansa, że może się uda kupić jeszcze ten bilet. Jak nie dzisiaj, to spróbujemy jutro właśnie na 10 tam przyjechać. Drugi raz tutaj wchodzimy pod tą górkę. Teraz z nastawieniem bojowym, a nie z nastawieniem, że tam po prostu wejdziemy, to nie będzie. Tam potrzebujemy sporo farta. Nie wiem, jaka jest szansa, że tam wejdziemy. Mała. Nie nastawiałbym się. Ale fajnie byłoby.
Bo jednak po prostu fajnie byłoby. Idziemy każdą możliwą drogą na skróty. Skracamy każdy metr. Nie wiem, czy to było skrócenie. Mama nie skraca tego każdego metra. Tylko my jesteśmy tacy waleczni i dążymy do celu. Przepiękne widoki. Ale już się nimi nie zachwycamy, my tu już byliśmy. Teraz idziemy po swoje. Nie po widok. Jesteśmy też o innej godzinie trochę niż wtedy. Może będzie teraz mniej oblegane to miejsce, bo raczej ludzie się starają mimo wszystko z rana. Widzowie, być może się uda. Tak?
No, być może tak.
Bo on powiedział, że...
O 15:30.
No właśnie.
Nie szkodzi, już jestem w stanie poczekać, żeby się drugi raz nie przyjeżdżać, no.
Więc... No... Let's go, widzowie. Jeżeli się...
Już bym wolała do Como sobie pojechać jeszcze, nie?
No, już jesteśmy na plus trochę.
Jak coś, jak nam się nudziło.
Tutaj, tak?
Tak, tak.
Okej. Już jest, widzowie, wzrosły nasze szanse z tych trzech marnych procent.
No, two people, 4 p.m.
A ja, bo ja to dam. Cześć widzowie! Ogólnie wydarzył się plot twist. Były ostatnie właśnie takie, prawie ostatnie wolne miejsca, bo teraz mogliśmy kupić bilet przy kasach na 15:45, jest 13 coś.
14. Możesz nagrać.
14. Jak wychodziliśmy, to była jedna osoba i już tej osoby pan nie wpuścił, także dosłownie co do minuty się wyrobiliśmy, można powiedzieć.
No i pokaż. To jest na wycieczce. Gdzie chcesz?
O, tak wyglądają te bilety.
No zaraz, wiesz? Dobra, to daj, ja już schowam.
Także, no farta mamy. Cześć widzowie, my tutaj sobie siedzimy już. Fajnie, że się udało ogarnąć te bilety, teraz tylko sobie tutaj trochę posiedzieć. Mega ładny widok jest, zaraz wam nagram sam jeszcze w sobie widok tutaj. Fajnie, że się udało, bo inaczej by nawet tego vloga nie było. Ja bym sam też GoPro długo później nie miał, więc długo nie byłoby żadnego długiego filmu, bo siostra ma teraz GoPro, ma fajny trip. Może będzie jakiś filmik. Pewnie. Nie wiem. Zobaczycie w swoim czasie. I no. Hejka widzowie, update sytuacji. Zmieniliśmy sobie lokację. Pół godzinki zostało do pójścia tam, więc naprawdę niedużo czasu. Lepsza moim zdaniem lokacja jeszcze. I tutaj wam mogę ładny widok nagrać. Palma, Como, góry. I za pół godziny idziemy. A czekam, w sumie szybko to minęło, bo sobie oglądaliśmy jakiegoś Pinteresta, gadaliśmy. Fajnie w sumie.
Hejka, widzowie, my już tutaj idziemy tutaj. Bardzo duża wycieczka teraz przechodzi. Jest to niepokojące, nie wiem czemu. Ale takie dziwne. Wcześniej nie było takiej sytuacji, że taka wycieczka spora była. Oby to nie podważyło ważności naszych biletów, bo to serio jakiś czas. Ha. O, tam. No jeszcze raz wcześniej, ale tam horda. Jak w The Walking Dead. A nie w Star Warsach. Zobaczymy zaraz.
Tego fajnego nie ma.
Okej, widzę, tutaj tak to się prezentuje wejście.
No zobaczymy. Jak nie, to poczekamy przecież.
I wchodzimy, zobaczymy, czy możemy już wejść. Dotarliśmy do celu naszej podróży. Zobaczcie sobie, jakie tu są piękne widoki. Zaraz zobaczycie sobie przebitki, te drzewa, jak tu są ładnie wystrzyżone, te pomniki, woda, góry, willa, jakie to jest cudny po prostu widok. Uwierzcie mi, że chcielibyście tam być. Nawet jak nie chcecie, to wy byście chcieli po prostu tam być, bo ja wam tak mówię. I naprawdę każdemu polecam to miejsce. Zobaczcie sobie parę przebitek i zdjęcie na Instagramie. Tutaj schodziła pani po tych schodach i było to nagrywane. Ale wiatr. Albo może jednak tutaj schodziła. Aczkolwiek jest taka ścieżka i tam są te główne miejsca. Ja chcę powiedzieć, że dalej nie dowierzam w to, że udało mi się odwiedzić miejsce, w którym kręcili Gwiezdne Wojny, czyli dosłownie film, sagę, no nie wiem, w sumie sagę bardziej, mojego bardzo wczesnego dzieciństwa. Widoki tutaj są, no, cudowne. Zresztą widzicie teraz to na ekranie i naprawdę każdemu polecam tam pojechać, bo to, jak to cieszy oko na żywo, to kamera w pełni tego nigdy nie odda. Ale może z 20% zobaczycie, jak to wyglądało. A na koniec dodam jeszcze taką ciekawostkę, że willę, w której się znajdujemy i kręcili Star Warsy, czyli willę del Balbianello, wybudowali w roku 1787. Ja tą drugą część tak dawno temu oglądałem, ale pamiętam to miejsce. A na koniec chciałbym Was jeszcze poprosić o jakąś subskrypcję, znaczy to nie koniec jest przebitek, ale chciałbym Was poprosić o jakąś subskrypcję, skoro oglądacie ten filmik, bo sporo czasu kosztowało mnie zmontowanie go i nagranie, a naprawdę teraz filmy będą pojawiały się dość regularnie i co? Miłego oglądania tych ostatnich przebitek.